Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Chciałem podzielić się z Państwem swoją refleksją na temat, jak się wyciszyć na święta. Od czego trzeba się wyciszyć? Znaczy, no jesteśmy cali rozedrgani, przerażeni, zasmuceni, przejęci. No i to wszystko trzeba usunąć z siebie na święta, skupić się w pierwszym rzędzie na Panu Bogu, na Jego Matce, na tym, że no będzie lepiej, Bóg się rodzi, moc truchleje, złe truchleje. I skupić się też na rodzinie, wreszcie porozmawiać, wreszcie popytać się rodziców, dziadków i pradziadków o historię rodziny, o przeszłość, o to, co działo się w Polsce dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu. No i teraz zobaczmy, najtrudniej jest ze sprawami prywatnymi. Choroba w rodzinie, kredyty, prawda? I tu czasami trudno uniknąć myśli o tym, no ale, ale trzeba się starać. Natomiast mnie przeraża to, że ludzie przejmują się tak bardzo i przejmują się na święta. Właśnie nie mogą się wyciszyć, bo no, boją się wojny, no, kwestia tej ekipy Tuska, kwestia tego, co dzieje się w Polsce, tego bezprawia, tego, że coraz trudniej się żyje i tak dalej, i tak dalej. I zobaczmy, cofnijmy się o te dwieście czy trzysta lat, prawda, i powiedzmy, skupmy się na rodzinie ziemiańskiej mieszkającej w dworze. Prawda? Zero mediów. Informacje dochodziły, jak jakiś żebrak przechodził przez miejscowość, wpadł prosząc o jedzenie i opowiadał, co tam w świecie. Informacje dochodziły, jak pan jechał gdzieś na jakiś sejmik i tam się dowiadywał o, o tym, co dzieje się w Polsce, ewentualnie co dzieje się w świecie. Ale tak, cisza, spokój. Wszyscy mamy takie przeżycia z wakacji. No może nie wszyscy, prawda, ale No jak robię podsumowanie tygodnia dla swoich dobrodziei, to muszę wiedzieć, co się dzieje. W tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym nie robiłem takiego podsumowania tygodnia w lipcu, bo trafiliśmy do miejscowości Piece pod Szczytnem, gdzie było zero zasięgu wszelkiego i ogłosiłem, że no nie będę robił podsumowania tygodnia, bo nie mam technicznych możliwości za bardzo i oderwaliśmy się całkowicie od świata, od mediów. Las, woda, grzyby, śpiew ptaków, prawda? I człowiek jakby żył w innym świecie. I w takim świecie spokojnym, sielankowym świecie kiedyś ludzie żyli, no bo nie było mediów, prawda? Media tutaj stanowią no, takie zagrożenie, coś, co nas rozbija wewnętrznie, co nas złości, co nas stresuje, co powoduje, że zaczynamy być rozedrgani. Ja dlatego tak lubię jeździć do Nałęczowa, bo tam jest taka senna atmosfera, to znaczy i tak mieszkam, można powiedzieć, pod Nałęczowem, chociaż osiemset metrów jest do Parku Zdrojowego, ale to kiedyś była wieś i, i dalej w jakimś sensie jest wieś, ale jak wjeżdżam, jadę rowerem do Nałęczowa po zakupy, zostawiam gdzieś rower, idę od sklepu do sklepu, idę spacerkiem przez park, no to właśnie jest taka senna, sielska atmosfera. Nikt się nie spieszy, miejscowi się nie spieszą, turyści się nie spieszą, kuracjusze się nie spieszą. I taki spokój, taki brak jakiegokolwiek rozedrgania, bo tu Warszawa jest najstraszniejsza, prawda, jak się przejedzie metrem, ludzie z metra wychodzą, są ruchome schody i, i nie mogą wytrzymać, biegną i się potrącają i w oczach szaleństwo, prawda, taki wyścig szczurów, czy jak niektórzy nazywają, słoików. No i teraz do wszystkiego trzeba nabrać dystansu. Adwent to w zasadzie adwent powinien być tym okresem wyciszenia, że powinniśmy w pierwszy dzień adwentu, w pierwszy dzień grudnia wyłączyć wszystkie media, chodzić na roraty po ciemku, chodzić na, do kościoła. I tak, mamy dzisiaj poniedziałek, jutro Wigilia i myślę, że znaczy ja się wyciszam dwojako w przeddzień Wigilii, znaczy no, idę do kościoła, modlę się, modlę się w domu, odmawiam psalmy, bo tak sobie wybrałem, że Modlę się psalmami trzy razy dziennie, plus akty strzeliste, jak tylko sobie przypomnę. No to tutaj jakby to bardziej intensyfikuje. To jest okres, kiedy firma nawet z konieczności nie działa, prawda? Nie ma zamówień, nie przychodzą jakieś ponaglające maile. Ale wyciszam się od tego świata z konieczności w kuchni, prawda? Jako matka Polka. Tu znają mnie wszystkie panie sprzedawczynie, z którymi dużo konferuję, no bo robię zakupy już dwa tygodnie wcześniej, zaczynam robić zakupy. Gotowy jestem ze wszystkim jakieś trzy dni przed Wigilią, no nie licząc warzyw, które się kupuje dzień przed Wigilią. No i dzień przed Wigilią, znaczy wcześniej, bo już w piątek zacząłem robić bigos, bo bigos trzeba robić no minimum trzy cztery dni, no, czyli trzeba go najpierw gotować, później odgrzewać, ochładzać, odgrzewać. Można trochę ten proces przyspieszyć, wystawiając bigos na balkon i jak się zrobi taki twardy prawie, że to, to znowu na gaz, tylko no, za każdym razem trzeba pilnować, żeby się nie przypalił. Ale większość rzeczy robię w przeddzień Wigilii, prawda? Rybę po grecku na Wigilię, boczek pieczony na święta, pieczeń rzymską na święta, jakoś... Znaczy obiady to mam tak przygotowane, że wyciągam z zamrażarki mięso w dzień świąteczny i, no i wszystko robię na bieżąco, świeże, prawda? Znaczy wyciągam na przykład, na przykład e, schab pokrojony, w, tak jak mówiłem w poprzednim programie, plastry i, i, i robię zrazy ze schabu. Więc kuchnia mnie wycisza, bo z niej, w niej siedzę no przynajmniej cały dzień, w przeddzień Wigilii i pół y, Wigilii. Prawda? Ja jestem osobą najbardziej wykończoną w Wigilię pod wieczór przy kolacji wigilijnej. Y, to wycisza, znaczy wycisza w sensie odrywa od wydarzeń tego świata, ale podstawowa rzecz, mamy poniedziałek, to dzisiaj powinniśmy wyłączyć wszystkie media i ich nie włączać najlepiej do końca świąt w ogóle.
Ja jestem z tego pokolenia radiowego, prawda? To mnie szokuje, jak gdzieś jestem z młodymi i młodych denerwuje radio. Ja mam włączone cały czas radio, prawda? Głównie ze względu na muzykę, ale też jestem na bieżąco z informacjami w związku z tym, z takimi ważnymi sprawami. No i teraz jak wyłączę radio dzień, dwa dni przed Wigilią, no to włączam tą, już kiedyś reklamowałem w którymś z programów, Swiss Radio, jest Swiss Radio Pop, Swiss Radio Jazz, Swiss Radio Classic. I w zależności od nastroju yy, słucham jednej, drugiej albo trzeciej stacji. Swiss no dwadzieścia cztery godziny na dobę to leci. Zama, yy, yy, jak się kończy utwór, no to po niemiecku, bo to szwajcarskie, zapowiadają następny utwór, yy, ale ten utwór też widać na ekranie. Yy, autor, tytuł, bliż, jakieś bliższe informacje. Tutaj na, na zasadzie dygre, dygresji. Na, paru wielkich polskich kompozytorów wykryłem przez Swiss Radio Classic. W Polsce się o nich nie pamięta, a Szwajcarzy pamiętają, że to wielcy kompozytorzy. No i tak, czyli wyłączamy media, włączamy ewentualnie muzykę, włączamy, zaczynamy włączać w pewnym momencie kolendy yy, i świata nie ma. Tego świata, tego pogańskiego świata, prawda? Bo jak się włączy telewizję, czy ktoś gdzieś ma wykupione filmy yy, przez komputer, <laughs> przez internet i jest masę filmów świątecznych i, i, i tych komedii romantycznych, świątecznych. No i niektóre są udane, ale tam nie ma ani słowa o Bożym Narodzeniu, ani słowa o Świętym Mikołaju, ani słowa o Jezusie Chrystusie, nie mówiąc o Matce Bożej, tylko pokój, kontakty międzyludzkie, przyjaźń, braterstwo. No przerażające, że tak zafałszowali tą rzeczywistość i nie wstyd im, że tak fałszują rzeczywistość. I polskie świąteczne filmy mają to samo. Nie? Znaczy, no jakby byli uczciwi, to by w ogóle nic nie robili na ten temat, a nie robili z katolickich, chrześcijańskich świąt jakieś pogańskie, ateistyczne święta. Także wyciszyć się można i wyciszyć się trzeba, koniecznie, prawda? I później to wyciszenie w święta będzie też polegało na tym, że przyjmiemy, że nie podejmujemy żadnego tematu politycznego, tak zwanego politycznego, teraz wszystko jest polityką, żadnego tematu kontrowersyjnego, czyli mniej więcej wiemy, jaki temat będzie denerwował brata, siostrę, mamę, dziadka, syna, córkę i tego tematu nie podejmujemy, dokładnie według wskazań savoir vivre. Mówimy tylko na tematy, które nas łączą i które nas nie, nie powodują w nas rozedrganie, prawda? Jesteśmy wyciszeni w tym sensie, że skupiamy się i myślimy tylko o Panu Bogu, tylko o najbliższych. I wtedy święta będą świętami. Dziękuję bardzo.